Tam, tam było z dziewięćset dwadzieścia na dziewięćset siedemdziesiąt się podniosło, nie?
Aha, rozumiem. To duży skok. I sześć, sześć nieruchomości w tej chwili jeszcze jest na, na, do kupienia?
No. Sześć budynków zostało, dokładnie.
A ile zostało sprzedanych?
Dwadzieścia, dziewiętnaście.
Cześć, słuchajcie, dzisiaj y, mam dzień wolny, Borysek ma na późniejszą godzinę y, i postanowiliśmy co zrobić?
Iść na rolki.
Iść na rolki. I tat, y, tata będzie nas nagrywać troszeczkę, a my pojeździmy. Borys się uczy, bo to dopiero jest jego takie drugie w sumie wyjście.
I jak on, ja popłakałem się, bo ja uderzyłem się i tutaj skórkę.
Dlatego musimy kupić ci ochroniacze. Jeśli będziesz codziennie chciał wychodzić na rolki i, yy, i ugadamy się, bo tak to leżały prawie rok.
No to chyba dzisiaj, um,
I jak będziesz chciał, to trzeba tak ci kupić kask mamy chyba, tak? Czy to będzie już za mały?
Kask mamy.
Albo kask i całe ochroniacze, wszystko na kolana, na łokcie i na nadgarstki,
ale jest już za mały.
To chodź, pokaż widzom, jak jeździsz.
nie?
Sam czy mam cię złapać? Ha?
Złapać się jeszcze szybciej.
Złapać, tak? Szybciej.
Ale sam też jechał ze mną, jak tu przed chwileczką był.
No jak na drugi raz, bo to drugi dzień, to idzie mu dobrze.
Puść mnie, tak? I wtedy o. Pomalutku, pomalutku, bo on miał wtedy, słuchajcie, nam się pomyliło z rolkami. On mówi, mama, niebieskie. Ja mówię, no dobra, no to chyba niebieskie. Mówię, czarne chyba są te większe. I on <laughs> jeździł na niebieskich, tych większych, co ja mam. A okazało się, że czarne leżą schowane w kartonie. I dzisiaj mówię, no dobrze, to dzisiaj, to dzisiaj Borysek już weźmie swoje, nie? Tutaj tak nie za bardzo, tu piasek już. Lecimy w tamtą stronę.
Nie, nie, chodź tam, zadzwonisz o ten szeregowca. Mam telefon. Mama jak zawodowiec jeździ. Mama, szybciej! Możesz mówić do widzów, jak się nauczyłaś. Oj, mam cię, mam cię, mam cię, synku, widzisz?
Jaki, <laughs>
Jesteś, ule. Ale niczka.
Te rolki bardzo bolą mnie tutaj.
jaki zawod...
Może dlatego, bo są niedobrze dopasowane, ja nie wiem.
So, może musisz mieć te moje jednak.
To mi też tak jest mało, małe.
Ja nie jeździłem na rolkach, nie wiem, jak powinny być.
Te były lepsze, tak? Dla ciebie?
Tak.
Aha, słuchajcie, czyli może jego nóżka już jest większa i mu przeszkadza, chociaż ma tam luz. Chyba że tą skarpetę trzeba by było inną dokupić, taką większą.
Co, ściągamy?
Tak, chciałem to niebieskie.
I chcesz niebieskie.
No bo już o, my mieliśmy chyba to na jeden rok, nie używałem, tylko jeden raz w domu. Mój babcia dała mi, ale Ja nie taki babcia, e, mój prawdziwa babcia zginęła, bo miał lekarza. Mama miał sen, że um, mama miała sen, że widziała jej babcię i mówiła, um, dlaczego nie poszłaś do doktora?
Co ty opowiadasz?
Lekarza? No ja słyszałem, że mówiłeś.
O babci prawdziwej mówi, jak zginęła.
O, o, o mojej ba- no, o mojej mamie, o mojej mamie, no, no tak, bo ja opowiadałam, gadałam wczoraj z tatą, no.
O, powiedz, powiedz.
Dobrze, słuchajcie, słuchajcie, Borysek, już za, zaraz zmieniamy, także słuchajcie.
A.
A jaki to był temat, Magda?
Co?
Że miała sen przed jej śmiercią?
Ta. Nie, po. No dobra, słuchajcie, w każdym bądź razie ja się nie najeździłam, myślałam, że pojedziemy razem.
O!
Że... <laughs> Zobaczcie, buta wyciągnął.
Borys, a masz buty teraz, możesz chodzić.
Wydaje mi się, że but jest za mały, bo tu jeszcze by miał miejsce. Taki butyk... Y...
No bo ja chciałem tak zrobić, wiesz? Chciałem tak zrobić, ale nie pozwoliłeś.
Poczekaj, stop. Dobra, poczekaj chwilę.
Wiesz?
Na karate od razu masz buty.
Aha!
Gdzie masz palca dużego? Tu?
Tak.
Na samym końcu?
A, ale teraz jest dobrze.
No, czyli być może...
Skarpeta za mała.
Być może skarpeta jest za mała, bo tu jeszcze miał luz właśnie i dlatego może trzeba było skarpetkę.
Borys, pokaż cios, jaki pokazałeś.
No dobra, ma te moje wtedy.
<laughs>
No to wszyscy, chyba ja nie
Co?
O, to może wyścig będzie.
muszę takie
Z
<laughs>
rolki.
nią będzie się ścigać.
No tak, tutaj dziewczyna już wiadomo, śmiga i...
No to chyba już nie muszę te rolki.
I to pewnie na co dzień.
Musimy wyrzucić do śmieci.
Czemu?
No już.
Nie do śmieci, komuś damy, Borysku.
No wiem, ale muszę, much, muszę pobawić się trochę tak.
Damy komuś. No tylko nie zniszcz, bo ktoś będzie miał gorzej. Może ktoś będzie chciał jeszcze polatać na tych rolkach.
No pewnie, że tak, Borysek.
Wow. Ja mogę to na nowe buty takie, na karate.
<laughs> No, Borys zainteresowany, o. Nie rolkami, tylko właśnie o czymś innym. Ale Borysek, one te możemy jeszcze naprawdę jak, jakąś ewentualnie skarpetę, ale jak ten to się kupi najwyżej, nie? Jak będziesz chciał jeździć, to od razu pójdziemy kupić z ochroniaczami. Jak będziesz chciał codziennie jeździć.
Ta. Mhm.
Dobra. No teraz mama tylko jedzie, ty już ciąg... Poczekaj, ja już zaraz ci dam. Ja tylko o, tak chwilę.
No chyba jak później przyjdę do domu, ja mogę, czy na dwór ja mogę iść na bojo i tak mieć te na piłę, bo
Mama musi się najeździć.
Ja wam powiem... Aha, bo tam Borys gada.
tutaj jest mocno, wiesz? I tutaj też. No to
Tam Borys gada. Ja to nie jeździłam wieki i wtedy rok temu z Borysem... Nie, to sama nawet wyszłam na chwilę. Po tylu latach założenia rolek na nogach, na nogi.
I jak? Bolą nogi?
Nie.
Później będą.
<laughs>
zaraz będziesz mieć um, podwójny głos.
Dobrze, już, no e, słuchajcie, to...
Nie, Borysek, ty ubieraj normalne już buty.
Tak, znaczy nie, on chce jeździć jeszcze na tych.
Aha.
Ja ubieram normalne buty, daj mi ten z plecaka.
A,
Bo wzięłam buty, całe szczęście, że wzięłam.
proszę.
Już.
Tata, już nie muszę.
Bo rzeczywiście jak jemu jest źle.
I niewygodnie to sobie zmienimy. Także zaraz widzimy się już po zmianie rolek. Myślałam, że chociaż wyciągniesz mi te buty.
Samo, samoobsługa jest, Magda. Tak. Magda wytarła y, buta, wyczyściła skarpetką czystą.
Dobra, zaraz ci zrobię już, jak wstań, wstaniesz, to ci bardziej zamknę, nie?
No, to ja mówię.
Borysek, yy... ale ty widzisz, jak ty założyłeś rolki?
<laughs>
Siadaj jeszcze raz.
Odwrotnie, synku, odwrotnie. Nie czuć w nich, on nie czuć może w tej dużej.
To boli O nie!
Bo za duża skarpeta jest.
Złamało się.
To nie czuję tego. Ale to już na wygląd musisz, Borysku, wiedzieć, że odwrotnie. Bo byś jechał, jedna noga w tą by pojechała, druga w tą.
A ja wiesz. Już jesteśmy po zmianie. Borys już ma rolki niebieskie.
Bardzo dobrze jest dzisiaj ze mną.
Lepiej. Ja mam już buty <laughs> na nogach.
Chcesz coś powiedzieć?
A, i śmigamy. No dobrze, dobrze. Śmigaj, Borysek, też, no.
Nauczysz się.
Pokaż, pokaż, jak ładnie jeździsz, no.
A ty w kamerę patrz, żeby ładnie się nagrało.
Ja śmigam.
No, śmigasz, no.
No śmigaj.
No już, już, bo tak to wiesz. Musisz się skoncentrować.
No ładnie idziesz. No ładnie. Lecisz jak szalony. O, pokaż, Magda, tą budowę, to zadzwonimy może, co? Naprawdę do ten, chodź podejdziemy tam i sobie zadzwonisz, po ile ten szeregowiec jest.
No, tak są za nami właśnie, nie? Tak jak ostatnio wam pokazywałam, to tak one się tutaj ciągną.
Co, był dar jak, żeby zrobić strzałkę?
Chodź. Idziemy tam do końca.
No i tak z rana zjedliśmy śniadanko. <clears throat> I Borys właśnie, że on chce na rolki, a ja mówię, no to jak chcesz, to dalej zaraz śmigami, śmigamy. Borysek poszedł z pieskiem na spacerek. A w ogóle pies rano mnie obudził, szóstej chyba trzydzieści, słuchajcie, dzień wolny.
Bo ja musiałem.
Myślałam, że sobie troszeczkę pośpię. Szósta chyba trzydzieści lub dwadzieścia po.
No i stoi, nie? I, i, i patrzy się. Ja mówię, co chcesz, Maxi? A on ten, bo otworzyłam oczy oczywiście, nie? Nie chciał ani wejść do, do nas, ani nic. Ja mówię, no dobra, czy na spacer? Jak powiedziałam na spacer, to już, już. Mówię, no to mnie obudził i rzeczywiście się załatwił. Przyszliśmy do domku i teraz Borysek był.
Ale jak teraz zostawiliśmy pieska, bo tu musimy nadzorować Borysa, żeby się nie przewrócił.
I ja jeszcze miałam rolki i to...
Piesek by trochę przeszkadzał, wiadomo. No to aż szczekał, nie? Mocno.
No, no, bo ja jeszcze miałam rolki, bo jakbym nie miała ja rolek, tak jak teraz właśnie idę, to tak, to byśmy wzięli oczywiście psiaczka na spacerek.
No.
Ale będziemy szli Borysa zaprowadzić do szkoły. E, także piesek nie z rolkami.
Z rolkami?
Chyba że chcesz.
Nie, bo to tam jest tak niewy, niewygodnie, no.
Aha, no, bo jedynie tutaj asfalt jest dobry.
Wie, no, tu jeszcze w miarę jest ten asfalt, bo tamto, ta kostka, to wiecie, to się źle jeździ. No i zobaczcie, już jesteśmy tutaj, y, pracownicy tutaj od samego rana pracują.
Pracują. Ale powiedz, tu będzie hipermarket stał przed tymi domami.
No, znaczy hipermarket, no jakiś taki właśnie, no, Galeria Zofin, no się mia- ma nazywać taka.
Galeria centrowa. Galeria.
Czyli zasło...
Jak to się nazywa? Galeria jaka?
Zofin.
Ale centrowa? Nie. Galeria
<laughs> Jaka? Handlowa.
handlowa?
No ale ja nie wiem dokładnie jak to, bo u nas nie...
Ej, um, galeria jest naj, um, duża sklep na Polsce.
No, ale to nie będzie piętrowy, to będzie taki parterowy sklep, chyba w środku będą takie sklepiki plus taki spożywczy normalny, nie? Tak, no taka galeria tam. Sklep po prostu. Nawet chyba tutaj jest e, też, e, no jest ulot, zobacz Emil, jest nawet zdjęcie, no, że tutaj przed, przed tymi domkami będą mieli zaraz e, taką właśnie
O, to chodź, pokażesz.
Uj, to będzie te
Poczekaj, zaraz tam
galerię.
domy?
wyjdziemy.
Tak, zaraz dojdziemy, bo słuchajcie, tutaj jest właśnie,
Nagraj Boryska, jak idzie sam po tym. No, Borysek, śmigaj. Tu. Tu, idziemy tam.
a no, <laughs> bo tutaj idzie teraz, bo jesteśmy na trawie.
Dasz sam radę, dasz, tak? On lubi chodzić po tym.
No, bo czuję się bezpieczny.
Uczy się przynajmniej też.
<laughs> No, równowagi.
Żeby mu się nogi nie powyginały. To jakby na szpilkach szedł.
No ale zobacz, no ale w moich tych rolkach.
To moje.
<laughs> No, czyli już widzicie, ja się pozbyłam, a ja mówię, pojeżdżę sobie. Nie, nie, Borysek, tobie najwyżej się kupi, bo te są za duże. Bo ty nie masz przecież takiej dużej nóżki. Także tobie się kupi z ochroniaczami. Jeśli naprawdę chcesz jeździć, nie ma problemu, bo tak jak leżały na początku, niech się teraz trochę pouczy i zaraz...
O patrz, numer, numer, numer.
No i o, zobaczcie, nie? Tutaj powstaje, jeszcze nie powstaje, bo dopiero powstanie, albo mają taki plan.
Powstanie, Magda. Jest decyzja.
A, Zofin Park Handlowy, o tak się nazywa, Komer-, e, komercjalizacja obiektu.
I tutaj będzie stać. O, tu przed.
Park handlowy, a nawet widzisz, jest może piętro też jedno, nie?
A tam jest nasze okno.
No, także też wszystko bliziutko.
A tu będzie galeria. Tu będzie galeria.
A tak blisko będą mieli zaraz domki, nie?
Tam nasze okno. A tu są te szeregowce. I teraz zadzwonimy, po ile one są. I czy jeszcze są dostępne.
No właśnie, bo nie wiadomo, nie?
Lecimy, lecimy. Jaką misję mamy, Magda, nie? Żeby pokazać widzom, ile kosztuje, czy w Polsce można sobie na to pozwolić.
A jak kosztował ten dom?
Wielki szyld, potężny szyld. Potężny szyld jest tutaj, co tu powstaje.
Jak kosztował ten dom?
Nawet go chyba jeszcze nie obejmuję. Nie, może w tej tylnej kamerze.
No, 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 bo to chyba najmniejszy domek jest od właśnie stu trzydziestu sześciu metrów kwadratowych.
Dobra, a gdzie numer telefonu? Tam. Nie. U góry.
Tak, no ja ostatnio właśnie patrzyłam tutaj, może jest.
Zaraz. O, zobaczcie, kochani, ile ja mam, nie będę pokazywał imion może. <laughs> Ile ja mam requestów na zaproszenie, bo ostatnio pokazałem pokazałem e, jak rozmawiałem ze zwykłą nudą, tam był mój profil na Facebooka.
Sw- swojego Facebooka.
Słuchajcie, kochani, ja was wszystkich nie dodam, bo bym nie miał czasu naprawdę, żeby wam odpisywać. I tak już mam e, parę widzów, którzy mnie gdzieś tam znaleźli, poprosili. Także już i tak z nimi rozmawiam i uwierzcie mi, żeby kurczę, nie chcę z nikomu przykrości zrobić, że, że jest generalnie, jak ktoś mi zadał pytanie albo coś napisał, a ja nawet nie mam czasu odpowiedzieć, bo to jest takie trochę bezczelne z mojej strony, dlatego nie klikam na dodawanie, bo nie mam czasu, nie mam czasu na odpisywanie komentarzy, nie mam czasu na dodawanie, na dodawanie, na dodawanie bym miał, ale to z tego jakbym nie mógł odpisać.
Idziemy do domu, mama? Idziemy do domu, mama, halo,
Dobra.
Zaraz będziemy szli.
idziemy do domu, halo.
Jeszcze chwileczkę przejdziesz tam w jedną stronę i już y, będziemy szli.
Mm, no nie.
Administrację osiedli wybierz jeden. Obsługa mieszkańców wybierz dwa. Inne działy spółdzielni wybierz trzy.
I bądź mądry i pisz wiersze. Jedynkę chyba, co?
Tatrzańskie nad Wisłą Niepodległości jeden. Bohaterów przy lesie dwa. Bajka szybowników trzy.
Jeden. Idziemy.
Witamy w Fordońskiej Spółdzielni Mieszkaniowej.
Tu chyba.
Informujemy, że wszystkie rozmowy są nagrywane.
My też.
W każdej chwili możesz wybrać tonowo docelowy numer wewnętrzny.
Jak wy nagrywacie, to my też.
Awarie i usterki wybierz jeden. Administratorzy budynków wybierz dwa. Kierownik administracji wybierz trzy.
Jezus Maria. Chcę się dowiedzieć o cenę. Czekajcie, czekajcie na połączenie.
Administrator, czy mogę pomóc?
Dzień dobry. Ja się chciałam dowiedzieć, czy te domy tutaj pod sosnami są jeszcze dostępne? Jakieś...
O. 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 Widzieliście? Pani się wręcz zdenerwowała. Już dawno nie są dostępne. <laughs>
Zrób jeszcze raz.
Wyłączyła.
I wyłączyła. Nie, nie, nie. Może coś się nadusiło, nie?
Dzwonimy jeszcze raz, najwyżej powycinam.
Tak, żeby nie było tego za długo, że znowu wybieramy, dzwonimy.
Albo dobre, no jak traktują ten?
Nie, to się pani na pewno jakiś przycisk na nóż.
Nie. Ja...
A, a pani jest bossem?
Nie.
Magda, wy, weź wybierz.
jeden. Obsługa mieszkańców wybierz dwa.
Jedynkę wszędzie. Zobaczcie, jak klientów z bańką w kieszeni szanują.
Inne działy spółdzielni wybierz trzy.
Ja chciałem właśnie kupić.
Jeden.
Witamy w Fordońskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Informujemy, że wszystkie rozmowy są rejestrowane. W każdej chwili możesz wybrać tonowo numer wewnętrzny.
A to nowo, numer wewnętrzny, ale jak mam zrobić?
Administrację osiedli wybierz jeden.
Zostaw, słuchaj.
Obsługa mieszkańców wybierz dwa. Inne działy spółdzielni wybierz trzy.
Dlaczego zrobiłaś ten?
Bo jak mówiła, że mogę sobie wybrać to nowo dwa dwa dwa, no to wewnętrzne to co?
Proszę spróbować ponownie.
Witamy w Fordońskiej Spółdzielni Mieszkaniowej.
Byle gdzie, Naduś, nie musisz jedynkę.
Informujemy, że wszystkie rozmowy są rejestrowane. W każdej chwili możesz wybrać tonowo numer wewnętrzny.
Jeszcze powiedz, że nie można się tam dodzwonić.
Administrację osiedli wybierz jeden. Obsługa mieszkańców wybierz dwa.
No zrób pięć, siedem, dwa, sześć, cztery, siedem, osiem, dziewięć, sześć.
Inne działy spółdzielni wybierz trzy.
Proszę spróbować ponownie.
Dobra, już się dodzwoniłam, także no nie będę tutaj.
Przepraszamy, wybrałeś niepoprawny numer.
Panowie motocykliści, na skrzyżowaniu nie wyprzedzamy, bezpieczeństwo przede wszystkim.
No kurde.
Administracja, czy mogę pomóc?
Dzień dobry, proszę pani. Najpierw chciałem powiedzieć, że bardzo ciężko się jest do was zadzwonić, a dzwonię w sprawie yy, tych nieruchomości szeregowców na Fordonie. Chciałem się dowiedzieć, czy są jeszcze w sprzedaży i jaka cena jest.
To ja już... Dobrze, to ja już przełączam.
Dziękuję. Magda!
Biuro obsługi Izabela Michałowska, czy mogę pomóc?
Dzień dobry, proszę pani. Ja bym chciał się dowiedzieć, w jakiej cenie są te szeregowce w Fordonie nowe budowane przy tej galerii Zofin, co ma powstać i ile metrów.
Proszę pana, ja mogę pana połączyć do działu inwestycji i tam powinien pan zasięgnąć informacji precyzyjnych. Natomiast podam panu też numer, ponieważ w tej chwili trwa szkolenie dwuetapowe i część koleżanek, kolegów jest na szkoleniu. Nie chciałabym, żeby pan pozostał z niczym, jak będę pana przełączać. Ma pan możliwość odnotowania? Jeżeli nie, to ja zapiszę pana numer telefonu.
Yy, wie pani co? No ja nie mam. Jak, Magda, mamy jak zapisać numer telefonu?
Nie, no to ja zapiszę pana numer, połączę i zapytam później, czy się udało połączenie. Jeżeli nie, to będę
Dobrze. Yy, mój numer to jest cztery trzy.
Tak? I pana imię?
Dobrze, w sprawie inwestycji, tak?
Tak.
E, Ja będę pana w tej chwili łączyła do pani. To jest numer wewnętrzny dwieście dwadzieścia dwa, więc jest bardzo łatwy do zapamiętania.
Dobrze. Ja wiem, wie pani co, ja tu widzę na szyldzie, ale ja już dzwonię od piętnastu minut.
Trzy dwójki.
Jest bardzo ciężko się tam...
A, czyli koleżanka jest na szkoleniu w tym momencie, dlatego nie odbiera.
Ja rozumiem, ale...
Ale dobrze, to przełączę na drugi numer.
Wie pani co, dla mnie to trochę dziwne, że jeżeli jest nieruchomość i jedna osoba jest pod telefonem, który wielki szyld widnieje i jeszcze jest niedostępna koleżanka. To jest bardzo nieprofesjonalne w takim bądź razie, bardzo nieprofesjonalne.
Dobrze, to przełączyć pana do kogoś innego w tej chwili?
Tak poproszę, tak poproszę, bo już od piętnastu minut próbuję się dowiedzieć.
Mam taką możliwość? Łączę. Łączę.
Dziękuję.
Co? Coca-Cola, but without touching the lips.
Włącz głośnik i chodź.
And normally. You didn't even touch your lips.
Lecimy.
Ha ha ha. Coca-Cola.
Coca-Cola. Chyba zostaniemy z niczym. <laughs> Jak ktoś ma bańkę w kieszeni, to proszę się jeszcze mocno postarać, żeby ją wydać w Polsce. <laughs> W agencjach nie... Mag... Borys? W agencjach nieruchomości jest to niedopuszczalne za granicą. Niedopuszczalne. Tam siedzi po parę osób, wchodzicie do gabinetów i jesteście obsługiwani wręcz z kawą na stole.
Ja muszę tutaj, Borysek, być.
Porównanie mamy niesamowite. Realia w Polsce są pff, daleko, daleko. Chcemy sprzedawać po milion złotych.
Dobrze, Emil, dobrze, już wiemy, tak.
Chcemy sprzedawać po milion złotych nieruchomości w stanie deweloperskim i nie ma nas kto obsłużyć.
It looks like I have like normal.
No, idź tam, Borysek, bo tutaj całe te łożyska
No, no to.
Dobra, możemy stąd iść.
zepsujesz.
Tej bańki nie wydamy tutaj. <laughs> Bańki mydlanej chyba.
No nie, no nie zadzwoniliśmy się i, i praktycznie to na tyle, także wracamy. Może trochę i Borys do szkoły.
Trochę się najeździłeś, tam pójdziemy sobie, tam przyjdziemy sobie, nie?
Dobra, Polska. I polskie podejście do biznesu.
Jeszcze nie? Halo?
E, Dzień dobry, dział techniczno-inwestycyjny Fordońskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Miałam tutaj num- nieodebrane połączenie.
Dobrze, dzień dobry. Ja chciałam się zapytać o te domy, co tutaj budujecie nad Wisłą, znaczy nad Wisłą, tam na Niepodległości, te pod Sosnami.
Nagrywa. Mhm. Tak.
No, pod, pod Sosnami, no. Czy są jeszcze w ogóle jakieś dostępne, czy to już wszystko jest wykupione, czy jak to w ogóle wygląda?
E, Sześć domów dosta- zostało. Mm, Domy mają sto pięćdziesiąt osiem metrów kwadratowych.
Jak... A, sto pięćdziesiąt osiem. Mhm.
E, W tym mają dziewiętnaście garaż, czyli użytkowej tak naprawdę jest sto trzydzieści sześć metrów. E, Cena zależy od wielkości działki. E, Gdyby Pani chciała sobie obejrzeć, to w w w kropka pod sosnami kropka fordońska s m kropka p l i tam wszystkie domki są opisane, jak są usytuowane na osiedlu. Można sobie pooglądać schematy, jak wyglądają.
Dobrze, a ile jest za metr kwadratowy?
cztery dziewięćset.
cztery dziewięćset, dobrze. No.
A proszę pani, dzień dobry, z tej strony się kłania.
Dzień dobry.
Proszę pani, ja chciałem się dowiedzieć, a jaka jest cena ogólna takiego domu sto trzydzieści sześć metrów? Ile to wychodzi?
No mówię, w zależności od wielkości działki, od osiemset czterdzieści, osiemset pięćdziesiąt, wszystko zależy od tego, jaka działka, nie?
Od osiemset czterdzieści, osiemset pięćdziesiąt, a naj, największa cena, pani mi powie, z największą działką?
Dobra. Już sekundka, bo muszę zobaczyć, ile on miał tutaj metrów. E, największa działka, która mi została, to jest dwieście dziewięćdziesiąt pięć metrów i to jest osiemset pięćdziesiąt pięć tysięcy.
Aha, czyli małe, bo wie pani co, ja kiedyś nad tym myślałem i tam było za dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy, to było jeszcze większe?
To te są sprzedane, tak. To były narożne akurat.
Aha, a później słyszałem, że cena podeszła na milion, tak? To, to tak szybko to winduje do góry, że trzeba się o to szybko generalnie zacząć myśleć, bo co, cena idzie do góry, czy jak?
No to znaczy poszła już do góry, nie? Także no na razie nie przewiduję, no chyba że nie wiadomo, co się stanie na rynku, że tak powiem, ale e, już została podniesiona i to już jest ta podniesiona kwota, nie?
Aha, czyli z dziewięćset pięćdziesiąt poszło na milion, to już jest po podniesieniu tej kwoty?
Tam, tam było z dziewięćset dwadzieścia na dziewięćset siedemdziesiąt się podniosło, nie?
Aha, rozumiem. To duży skok. I sześć, sześć nieruchomości w tej chwili jeszcze jest na, na, do kupienia?
No. Sześć budynków zostało, dokładnie.
A ile zostało sprzedanych?
dwadzieścia, dziewiętnaście.
dziewiętnaście. A kiedy będzie inwestycja oddana?
Czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Czyli niedługo. A ta galeria kiedy będzie budowana? Nie przesłoni tych budynków?
Mm, Ona jest do dwóch kondygnacji, czyli tak samo jak budynki.
Mhm.
Aha. Dobrze, dziękujemy. Jak coś, to mamy kontakt, my tylko orientacyjnie pytaliśmy.
Tak, no.
Jasne, nie ma problemu.
Dobra, dziękujemy, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
A jednak się dodzwoniliśmy. No i sami widzicie, cztery tysiące dziewięćset metr kwadratowy. Yy, zostało sześć działek po sto trzydzieści sześć.
No już słyszeli, słyszeli przecież, nie?
Tak, słyszeliście wszyściutko.
Także zobaczcie, poszło, poszła cena do góry i to sporo. Słyszeliście ile i jak, nie? W takim, w takim krótkim czasie.
pięćdziesiąt tysięcy tam było, nie? W krótkim czasie, no pięćdziesiąt tysięcy w górę, no także widzicie, no przecież ty masz te, ten mikrofon, ja nie mam.
No to, ale ja dlatego stałem blisko.
Nie wiem, czy słychać, no.
Ale zobaczcie, słuchajcie, jeszcze nie jest, jeszcze nie jest gotowy w ogóle, jeszcze nie jest w ogóle gotowy.
I jeszcze galerię
Jeszcze za pół, za ile będą się wprowadzać?
w czerwcu, no a mamy, co mamy teraz, wrzesień. Czyli luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, dziewięć miesięcy, tak?
Za dziewięć miesięcy będą się wprowadzać. A wszystko jest prawie sprzedane. Zostało sześć budynków. Skąd ludzie mają taką kasę, co? Spowiadać się tu szybko. Jak tam kredyty wyglądają w Polsce? A w ogóle chciałem powiedzieć wam, że też chcemy iść po kredyt i kupić dla Borysa mieszkanie. Chcemy zobaczyć, jak to się y, wszystko y, powiąże nam, czy Magda dostanie y, na swoją pracę.
Czy ja mogę ten blok?
Poczekaj, Borysku, daj dokończyć.
sześćdziesiąt to może być mój dom.
I jeszcze y, weźmiemy to pod hipotekę, pod naszą nieruchomość, czyli ziemię i ten budynek, co budujemy. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo dużo ludzi nam pisało, żebyśmy nie odkładali te pięćset plus dla Borysa, bo to duża inflacja i wszystko zjada. Także pójdziemy trochę w inną stronę.
No tak, ale my, my też myśleliśmy o tym, żeby właśnie kiedyś Borysowi jakieś mieszkanie, no, no, no.
Wolimy... Tak, docelowo tak, ale po prostu to przyspieszymy, nie?
No ile się w ogóle wszystko coś tam yy, zgra.
Magda, podejdź tutaj, nie masz głośnika jak zwykle.
No dobrze, dobrze. O ile to się wszystko zgra, nie? No bo to też nie wiadomo, czy dostan- dostaniemy kredyt mimo tego, że pod y, hipotekę, pod, pod domu i
Tak, no i nie, nie ukry... dokładnie, nie ukrywamy, że wtedy wrzucimy to pod wynajem, zapłacimy od tego podatki i ktoś nam będzie ten kredyt spłacał, ale wam wszystko powiemy.
a on na przyszłość będzie miał. No ale to mówię, to tak, to są takie nasze plany, nie?
Wstępnie, wstępnie. Wstępnie rozmawiam z jedną osobą, jaką cenę ma i w ogóle, i będę to wam opisywał, jeżeli do czegoś dojdzie. Taki mamy plan wstępny.
Mama, do you want to squeeze it?
You can try.
Dobra, zaprowadzamy Boryska do szkoły.
No to trzymajcie się. Pa, pozdrawiam was serdecznie.
Patrz, patrz. Do you want to
Buziaczki.
Magda, mówi się tak.
squeeze it or me?
Słuchajcie, nie przechodźcie obojętnie, <laughs> jesteście ze mną, zostaw zawsze łapkę po sobie.
Tak ładnie. <laughs> Ja to szybko.
Zapraszaj, no bo nie, nie, że ładnie, tylko nie każdy o tym pomyśli, o, w ten sposób.
Oczy. Aha, słuchajcie, no to właśnie dobrze, to będę musiała mieć to na uwadze, bo wy, kochani moi widzowie, jesteście najlepsi, jesteście ze mną.
No to mama.
Teraz was kupuję, teraz was kupuję, słodzi wam za mocno.
I poproszę o wasze lajki, subskryby, gdzie ja tak nie, nigdy tak sobie nie mówiłam, może tam z raz. Także yy,
A ja zawsze proszę. No co, prosić można, dać nie trzeba.
ja słuchajcie, ja nawet kurczę staram się, ja jestem trzy filmy do tyłu, z wasze, żeby wam podpisywać. Już dzisiaj to serduszka wstawiałam i buźki, bo już mówię, no nie dam rady. Yy, bo jednak tego za dużo jest. Yy, mimo tego, <laughs> że mówię, czytam, czytam, ale mówię, no nawet nie jestem w stanie odpisać też yy, wam wszystkim. Także dziękuję za komentarze. Yy, trzymajcie się, pozdrowionka, pa pa.
Papa!
<laughs> Ja nie mogę, bo ja mam rolki na, na rękach.
A ja samolot robię po Polsce. Pozdro.
Nie, samolot, on po Polsce jest, on dron.
Dron, dron, dron.
Która jest godzina?
Zatańcz.
Żeby nie było, że on już musi być w szkole dawno. Misiu, która godzina?
Super, Borys.
O, mama lubi takie roboty ruchy. Takie roboty um, ruchy.
Jak byłeś mały, tak tańczyłeś.
Tak, ja wiem.
Pomachaj, kończymy.
Pa, pa.